Pierwszy festiwal latawców w Polsce, który odbył się w Mikoszewie. Uczestnikom dopisała wspaniała pogoda, jak i nastroje. Goście przyjechali prawie z całego Pomorza. W Polsce puszczanie latawców nie jest powszechne, ale staje się coraz bardziej popularnym hobby. W Mikoszewie planowany jest XIV Międzynarodowy Festiwal Latawców.
Witamy Państwa serdecznie z plaży w Mikoszewie. Spotykamy się po raz pierwszy w Polsce. Akcja Latawce Nadziei, zapoczątkowana w Japonii dla upamiętnienia tsunami, które nawiedziło Japonię w 2011 roku. Ta akcja po raz pierwszy zagościła w Polsce. Jest u nas w Mikoszewie. Takie same latawce we wtorek o godzinie 14:46 będą puszczane w Łebie. Polska po raz pierwszy przystąpiła do tej akcji, która ma upamiętnić to tragiczne zdarzenie, które wydarzyło się w Japonii w 2011 roku. Widzicie Państwo latawce, które latają. Są to bardzo różne latawce. Od latawców trójwymiarowych. Najdłuższy z tych latawców ma 22 metry i jest to ośmiornica, którą Pan przed chwilą pokazywał. Mamy również latawce w kształcie delt. To są latawce, które wyciągają inne latawce. Natomiast na nasze zaproszenie i władz gminy przyjechali również młodzi ludzie z Gdańska i okolic, którzy uprawiają nowy sport w Polsce, który się nazywa land kiting.
Jeżeli chodzi o uczestników, to jest to nieformalna grupa Power Kite z Gdańska. Oni przyjechali ze swoimi latawcami Power Kite, czyli tymi, które pociągowymi, i to są te duże latawce. One potrafią mieć do 15, nawet 20 metrów kwadratowych powierzchni. Ale dla nas najważniejsze jest to, że bardzo na naszą akcję odpowiedziało bardzo dużo mieszkańców Mierzei Wiślanej i gościmy ich tutaj. Niektórzy przyszli ze własnymi latawcami, niektórzy w te latawce zaopatrują się i najważniejsza idea, czyli właśnie wspólne puszczanie latawców, jakby została osiągnięta. Pytanie, dlaczego latawce? W Japonii latawce mają trochę większą wartość niż u nas. To nie jest tylko po prostu rozrywka. Tam latawce są symbolem nadziei, symbolem spokoju. Dlatego właśnie chcielibyśmy, żeby te latawce nabrały troszeczkę więcej znaczenia, a przy okazji, przy tak ładnej pogodzie jest to na pewno miłe spędzenie czasu. Plaża w Mikoszewie jest to najszersza plaża na Mierzei i dlatego w tym roku będzie również gościć Międzynarodowy Festiwal Latawców, 14 z kolei. Dlatego zapraszamy na plażę w Mikoszewie od 1 do 6 lipca. Wtedy tych latawców na pewno będzie jeszcze więcej. Mamy nadzieję, że przyjedzie jeszcze więcej osób i będziemy również wspólnie puszczać latawce. Będą power kite'y, będą latawce pokazowe. Każdy również będzie mógł puścić swój latawiec, także zapraszamy.
Dzień dobry, jest to przedsmak tego, co będzie się odbywało w wakacje na plaży.
Od 1 do 6 lipca festiwal Międzynarodowy Festiwal Latawców. Skupimy się tutaj wszyscy przy takich pięknych latawcach, jakie widać za mną. Dzisiaj to jest impreza, którą zorganizowaliśmy dla naszych mieszkańców, ale także gości, którzy przyjeżdżają na niedzielne spacery. Mikoszewo zaprasza swoją szeroką, piękną plażą. Oprócz tego, że są latawce, na plaży są jeszcze bursztyny, no i niezwykle przyjaźni mieszkańcy, więc zapraszam bardzo serdecznie.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.